dwunastego kwietnia.
tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku Jurij Gagarin poleciał w kosmos i stał się pierwszym człowiekiem, który opuścił Ziemię. Świat wstrzymał oddech. Radziecka technologia zatriumfowała. Ale czy na pewno był pierwszy? Niektórzy twierdzą, że zanim Gagarin wzniósł się w przestworza, inni już tam byli i zginęli. A Związek Radziecki miał to ukryć. Lata pięćdziesiąte i sześćdziesiąte dwudziestego wieku. Zimna wojna osiąga szczyt. U S A i Z S R R rywalizują na każdym możliwym froncie, militarnym, ideologicznym, ale też kosmicznym. Dla radzieckich władz sukces w kosmosie był kwestią prestiżu. Porażki nie wchodziły w grę, a propaganda była równie potężna jak silniki rakietowe. Jurij Gagarin, młody, charyzmatyczny pilot, został wybrany spośród tysięcy kandydatów. W kwietniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku z kosmodromu Bajkonur wystartował na pokładzie Wostoka jeden. Okrążył Ziemię raz. Cały lot trwał sto osiem minut. Został bohaterem narodowym, ikoną, twarzą zwycięstwa komunizmu, ale nie wszyscy wierzyli w tę wersję historii. Już w latach sześćdziesiątych pojawiły się pogłoski. Gagarin nie był pierwszy. Byli inni, anonimowi, zapomniani, zniszczeni przez system, który nie tolerował porażki. Tajemnicze loty próbne, brakujące nazwiska, zniknięcia pilotów wojskowych, a potem nagrania, które zszokowały świat. Achille i Giovanni Judica Cordiglia, dwaj włoscy bracia, pasjonaci radioastronomii. W latach sześćdziesiątych twierdzili, że przechwytywali sygnały z tajnych misji radzieckich, w tym bicie serca astronauty, który umierał w przestrzeni. Głos kobiety błagającej o pomoc. Czy mnie słyszycie? To bardzo gorące. Widzę płomień. Bracia opublikowali swoje nagrania, ale Z S R R milczał. Władimir Iljuszyn, radziecki pilot testowy. Według jednej z wersji to on miał być pierwszym człowiekiem w kosmosie. Ale jego lot się nie powiódł. Spadł w Chinach. Przeżył, ale został internowany. Jego historia została wymazana. Czy to możliwe? Czy naprawdę Z S R R wymienił pierwszego kosmonautę? Inni zaginieni to rzekomo Aleksiej Ledowski, Andrzej Mitkow, Sergiej Sziborin, nazwiska bez grobów, bez fotografii, bez historii. A co wiemy na pewno? Współczesne badania historyczne pokazują, nie ma twardych dowodów na istnienie wcześniejszych misji załogowych przed Gagarinem. U S A śledziły każdy start z Bajkonuru. Amerykańskie i brytyjskie radary, satelity, wywiad. Nikt nie zauważył innych lotów załogowych.
Z S R R ukrywał porażki, to fakt, ale nie ukryłby całych misji orbitalnych. Dlaczego więc tak wielu ludzi chce wierzyć w zaginionych kosmonautów? Może to tęsknota za tajemnicą, może podejrzliwość wobec władzy, a może po prostu ciekawa historia. Gagarin poleciał w kosmos i wrócił. Tego nikt mu nie odbierze. Był twarzą epoki, która patrzyła w gwiazdy, z nadzieją, ale też ze strachem. Jego uśmiech stał się symbolem ludzkiej odwagi. Czy ktoś poleciał przed Gagarinem i zginął w ciszy próżni? Może nigdy się nie dowiemy, ale jedno jest pewne: kosmos nigdy nie zapomina, a my nadal słuchamy jego echa. A ty jakie masz zdanie na ten temat? Dzięki za wysłuchanie ten audycji. Jeśli chcesz więcej historii z pogranicza nauki i tajemnicy, zasubskrybuj.
Like and subscribe.